Cześć, zakończyliśmy właśnie warsztaty pod tytułem Dziki Ogród. Jak zawsze dużo ciekawych ludzi w różnym wieku, z różnych stron Polski. Teraz miałem zupełnie wyjątkowego gościa. Przyjechał do mnie Dominik ze swoim tatą, przyjechaliście z Chełma, tak?
Spod Chełma.
Spod Chełma. Absolutny pasjonat roślin. Bardzo gratuluję ojcu takiego syna. Masz ile lat?
czternaście.
czternaście. Dominik zna po prostu całą florę Polski, nie dość tego zna niesamowitą ilość owadów. Myślę, że będzie kiedyś wielkim botanikiem, zobaczycie. Robi różne wyprawy po Polsce i nie tylko, nawet z zagranicy zna rośliny. I naprawdę totalnie mnie zaskoczył swoją wiedzą. Jak się nazywasz?
Dominik Simakowski.
Simakowski. E, powiedz mi, jak to się stało, że się tak roślinami zainteresowałeś?
No jakoś tak mm, najpierw zobaczyłem jakiś pana film na YouTubie, a potem znalazłem pana książkę w Empiku. I kupiłem.
Niesamowite.
No i przeczytałem.
Ale w tej chwili też poznajesz florę w ogóle, po prostu e, florę roślin wszelkich, czyli nie tylko użytkowych, tylko całą florę, tak?
Nie tylko użytkowych, całą florę.
Mhm.
Najpierw Polski, a potem no też y, południe Europy, bo tam się czasami, tam czasami odwiedzam te miejsca.
No i korzystasz pewnie z tych apek wszystkich, tak?
Z aplikacji różnych.
Z aplikacji. Jakich najczęściej?
Ym, iNaturalist na przykład do oznaczania gatunków roślin, no i w ogóle całe, całej biosfery tam można y, prawie wszystkie grupy systematyczne oznaczać.
A z jakichś innych jeszcze?
Mm, Picture This na przykład, taka aplikacja, że się robi zdjęcie rośliny i wyskakują sugestie, ale ona nie zawsze prawidłowo oznacza.
A powiedz mi, no bo ty też jesteś bardzo aktywny właśnie. Zbierałeś podpisy pod petycją, tak? Co to była za petycja?
Mhm. Petycja o to, żeby uratować aleję drzew w Białowieży, żeby nie została wycięta y, przy ulicy Józefa Paczewskiego, no to droga do ścisłego rezerwatu, prawda? Tam przy tej alei rosną też kukułki szerokolistne, no i one też by były zabetonowane, gdyby tam poszerzono drogę.
I swego czasu też um, mówiłeś, że wnioskowałeś jakiś pomnik przyrody, pomniki przyrody, tak?
Dopiero ym, jakby wniosek ym, wypełnia pani dendrolog i ja go złożę dość niedługo, jeżeli ona mi go już przekaże, mam nadzieję.
Aha.
No i to są na przykład takie pomniki jak dąb w Starym Dzikowie albo wiąz tam w Starym Dzikowie.
Jaki jest rozmiarów dąb?
Dąb ma ym, trzysta osiemdziesiąt pięć centymetrów obwodu na pierśnicy.
I to jest przy cerkwi jakiejś, tak? Starej, tak.
Przy cerkwi w Starym Dzikowie.
Także, o, że tak powiem, apel do gminy jakiej?
S, ym, ym, mm, jaka to jest gmina?
No nieważne, gminy, w której jest miejscowość Stary Dzików, żeby te pomniki powołać, bo nie zawsze gminy tak szybko działają, więc po prostu...
Do, w której jest Stary Dzików. I jeszcze gminy Siedliszcze, bo jeszcze w Kuliku Kolonii jest taki przepiękny dąb, który ma pięć i pół metra obwodu na, na pierśnicy, nie jest pomnikiem przyrody i prawie przy samej drodze rośnie.
Mówiłeś mi, że się bardzo interesujesz, że tak powiem, rewilding, czyli tak renaturyzacją w ogóle przyrody.
Rewilding, tak.
I jakaś tam strona cię interesowała bardzo. Opowiedz trochę o tym, o tych działaniach tej, tej grupy.
Ym, tak, taka grupa Mossy Earth, to grupa z Wielkiej Brytanii, no i oni na przykład ym, zajmują się odtwarzaniem mokradeł w Wielkiej Brytanii, odtwarzaniem y, raf koralowych w Indonezji, ym, zajmują, wykupili też fragment y, lasu w Amazonii w pobliżu regionu Yasuni, tam gdzie jest najwyższa bioróżnorodność, bo się stykają Andy, y, Równik i Amazonia. Ym, no i też ym, przywracają, y, przywrócili karczownika ziemnowodnego do Wielkiej Brytanii, w- więc naprawdę się starają.
Niesamowite. Niesamowite. Yy, bardzo fajne, że takie rzeczy dzieją się na świecie. W Polsce trochę mniej, ale też są osoby i fundacje i stowarzyszenia, które robią podobne rzeczy.
Mhm.
Na pewno znajdziesz współpracowników także w Polsce i na pewno
Na przykład Wolne Rzeki, świetna fundacja.
super. No i wiem, że też interesujesz się Lasem Olbrzymów.
Las Olbrzymów, tak, przepiękne miejsce.
Yy, tak. Też fajnie, że kiedyś żebyś tam pojechał. Jeszcze nie byłeś, tak?
Jeszcze nie byłem.
Jeszcze nie byłeś. Na pewno przed tobą dużo <laughs> lat zwiedzania, zwiedzania Polski i świata i polskiej przyrody.
Mhm.
Życzę ci bardzo dużo e, twórczych, twórczych osiągnięć i tego, żebyś robił to, co naprawdę lubisz i też przy okazji możesz się przysłużyć dla, dla całej przyrody. Bardzo się cieszę, że się spotkaliśmy.
Dziękuję bardzo.
Grupa na warsztatach dzikich ogrodów uczy się robić zdjęcia fitosocjologiczne. Mamy wyznaczonych pięć kwadratów i potem porównamy listy gatunków i zsumujemy je. I jesteśmy na łąkach koło miejscowości Bzianka, na wschód od Krosna. To piękna równina wilgotna, łąki zmiennowilgotne z chronionym kosaćcem syberyjskim. Wielkie połacie tego kosaćca tutaj, niestety już przekwita. I niestety w tym miejscu planowany jest przebieg drogi obwodnicy Miejsca Piastowego biegnącej z Krosna do Sanoka. Warto by przesunąć nawet o parę metrów tę drogę, żeby nie załapały się te stanowiska łąk zmiennowilgotnych z kosaćcem. A tu mamy dwa gatunki wiązówki. Wiązówka yy, błotna o takich szerszych liściach, dopiero zaczyna kwitnąć. I na tej samej łące bardzo podobne kwiaty, tylko wcześniejsze, wiązówka bulwkowa o takich bardziej podzielonych liściach. Ona częściej na suchych miejscach rośnie.
A bulwkowa jak po łacinie?
A tu się, tu się spotkały na jednej, e, jednej łące. E, Filipendula vulgaris albo hexapetala, a tutaj wiązówka błotna, czyli Filipendula ulmaria. Idziemy przez łąki i tropimy rzadkie kwiatki.